Siemanko widzowie, dzisiaj będę robił 5 najtrudniejszych wyzwań, bardziej challenge'y wymyślonych przez Amelkę. Pierwsze zadanie to przebiegnięcie w 10 sekund do tego kwiata i wrócenie tu. Nie będzie to należało do jakichś najłatwiejszych, ale to jest pierwsze z, czyli najłatwiejsze. Zaczynajmy. 1, 2, 7, 8, 9, 10. Zalicza się czy nie?
No, można zaliczyć, bo i tak nawet to było mało sekund.
No to okej. To zaliczamy.
No dobra, no to teraz musisz w minutę pobiegnąć do tamtej budki, ale od tego auta. Masz dosłownie minutę.
I wrócić?
Tak, i wrócić i zrobić fikołk. I zrobić jednego fikołka na trawie.
No tak, porąbała cię.
<laughs> Nie! Czas, start! Dobra, możesz tylko do stajenki. Sorry za Klarę. Już ci daruję tego drugiego fikołka. Daj do samochodu, szybko, szybko, szybko!
A!
Szybko! Brawo, już bym był.
Zostało mi równo chyba 15 sekund.
Jeszcze tylko jeszcze dwa. No dobra, musisz...
Jeszcze 3 zadania.
Dobra.
Teraz trzecie.
Musisz wejść na ten dach.
Na to, a w ile sekund?
10.
1, 2, co?
1 i wrócić.
3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sekund.
Brawo. Dobra, czas na ostatnie zadanie.
Nie, na czwarte teraz.
Teraz czwarte.
Przedostatnie.
Musisz wejść na drzewo.
W ile?
No, masz tyle, ile...
Na sam szczyt?
Nie, masz minutę, żeby tam, gdzie wczoraj byłeś, tam, gdzie zawsze siadasz.
Okej. Może 30 sekund, jeżeli już, bo to trochę dłużej.
No dobra.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, nie, 21, 22.
Git, zaliczam. Zaliczam. Koniec. Koniec.
O!
Możesz teraz chodzić.
A jeszcze mam zejść!
Ale nie, to już bez czasu, na spokojnie.
Shit. I teraz ostatnie zadanie jakie?
I to już ci sama wymyślę. A to będzie mega trudne zadanie.
No, najpiąte, najtrudniejsze. Proszę.
No to nie będą jakieś zadania na podwórku.
Nie.
Znaczy to będzie, ale coś połączone z wodą.
Nie.
No dobra, chodź.
I...
Powiem ci. To jest na dworzu.
Nie. Nie.
Masz 10 sekund, żeby wskoczyć do basenu.
Jeden.
O kurde. O kurczaczki.
Ja też chcę tu wejść.
Czy ty jesteś normalna?
O, lodówka. O, proszę, zostawcie suba i lajka dla mnie. O,
Powiedz papa!
I wrzucamy krówkę.
lodowato.
Wrzucamy krówkę.
Powiedz papa!
Papa.